Witajcie. Iwan Panin był rosyjskim uczonym, emigrantem, matematykiem i badaczem biblijnym, który zasłynął dzięki swojemu pionierskiemu podejściu do analizy tekstu Biblii. Jego życie było niezwykłym połączeniem nauki, wiary i pasji do odkrywania głębokich prawd zapisanych w świętych tekstach. Urodził się w Rosji w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. W młodym wieku zaangażował się w ruchy antycarskie, co doprowadziło do jego wygnania z ojczyzny. Udał się najpierw do Niemiec, a następnie do Stanów Zjednoczonych, gdzie osiedlił się na stałe. Panin studiował literaturę i filozofię na Uniwersytecie Harvarda, gdzie zdobył wszechstronne wykształcenie, które później wpłynęło na jego metody badawcze. Początkowo Panin był agnostykiem, jednak w miarę studiowania tekstów religijnych i klasycznych zaczął interesować się Pismem Świętym. Jego przełomowy moment nastąpił, gdy odkrył niezwykłe zjawiska matematyczne w oryginalnych tekstach Biblii, które doprowadziły go do nawrócenia na chrześcijaństwo. To połączenie nauki i wiary stało się fundamentem jego życiowej misji. Iwan Panin jest postacią, która stanowi wyzwanie zarówno dla teologów, jak i badaczy tekstu biblijnego. Jego prace łączące analizę matematyczną z tekstami Pisma Świętego wzbudziły mieszane reakcje w kręgach religijnych. Dla jednych był mostem łączącym naukę i teologię, wskazującym na boskie pochodzenie Biblii. Dla innych jego odkrycia były przepaścią, która oddzielała tradycyjne podejście teologiczne od nadmiernie spekulatywnych interpretacji. Reakcje teologów na pracę Panina były skrajnie różne. W środowiskach protestanckich, zwłaszcza w nurtach fundamentalistycznych, jego analizy były postrzegane jako potwierdzenie doktryny o werbalnej inspiracji Biblii. Panin argumentował, że matematyczne struktury tekstów biblijnych są dowodem na ich boską autorstwo, co rezonowało z poglądami, które kładły nacisk na dosłowność i nieomylność pisma. Niektórzy apologeci chrześcijańscy przyjęli jego pracę jako narzędzie do obrony wiary przed krytykami, wskazując, że taki poziom złożoności tekstów nie mógł być dziełem przypadku. Z drugiej strony wielu teologów patrzyło na Panina z dużą dozą sceptycyzmu. Zarzucano mu brak uwzględnienia historycznego i literackiego kontekstu tekstów biblijnych. Dla krytyków jego prace były przykładem nadinterpretacji, w której przypadkowe wzorce liczbowe są przedstawiane jako dowód boskiego projektu. Ponadto niektórzy teolodzy wskazywali, że selektywność w doborze analizowanych fragmentów podważa wiarygodność jego wniosków. Na przykład Panin pomijał fragmenty, które nie pasowały do jego koncepcji, co sugeruje, że jego metodologia była bardziej skoncentrowana na potwierdzaniu tezy niż obiektywnym badaniu. Mimo krytyki, odkrycia Panina miały znaczenie w debacie na temat trudnych fragmentów Biblii. Niektóre z jego analiz wskazywały na możliwe wyjaśnienia strukturalne tam, gdzie tradycyjna egzegeza napotykała trudności. Na przykład badania nad liczbowymi aspektami genealogii Jezusa w Ewangelii Mateusza mogły rzucić nowe światło na jej układ i cel. Panin sugerował, że liczby były nie tylko narzędziem organizacji tekstu, ale również nośnikiem ukrytych znaczeń teologicznych, które mogły pomóc w lepszym zrozumieniu przesłania Biblii. Relacja między nauką a religią w kontekście prac Panina jest tematem pełnym napięć. Z jednej strony jego podejście było próbą zastosowania naukowych metod do analizy tekstu religijnego. Panin wierzył, że matematyczne wzorce mogą być dowodem na istnienie wyższej inteligencji, która ukształtowała Pismo Święte. Dla niego nauka i wiara były nieodłącznymi elementami prawdy. Z drugiej strony, jego metody były często postrzegane jako zbyt subiektywne, co stawiało pod znakiem zapytania ich naukową wartość. Krytycy argumentowali, że o ile nauka opiera się na falsyfikowalnych hipotezach, o tyle podejście Panina było bardziej podobne do apologetyki niż naukowej analizy. Teorie Panina uwidoczniły także różnice w podejściu do interpretacji Pisma Świętego w różnych tradycjach chrześcijańskich. W środowiskach katolickich, gdzie nacisk kładzie się na hermeneutykę i tradycję, jego prace były raczej ciekawostką niż poważnym źródłem teologicznym. Z kolei w niektórych kręgach ewangelikalnych i fundamentalistycznych były one traktowane jako dowód na doskonałość tekstu biblijnego. Warto również zauważyć, że prace Panina nie ograniczały się wyłącznie do aspektu teologicznego. Jego analiza matematyczna pisma wpłynęła na rozwój zainteresowania kodami biblijnymi i poszukiwania ukrytych informacji w tekstach religijnych. Współcześnie wielu badaczy, inspirowanych jego odkryciami, korzysta z zaawansowanych narzędzi komputerowych, aby analizować teksty święte pod kątem podobnych wzorców. Jednym z kluczowych odkryć Panina były powtarzające się wielokrotności liczby siedem, które, jak twierdził, są wszechobecne w Biblii. Na przykład w pierwszym wersecie Księgi Rodzaju, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Hebrajski tekst składa się z dokładnie siedmiu słów, a liczba liter wynosi dwadzieścia osiem, cztery razy siedem. Panin argumentował, że taki poziom organizacji nie mógł być przypadkowy. Co więcej, suma wartości liczbowych liter w tych słowach również wykazywała zgodność z wielokrotnościami siódemki.
Dla Panina była to nie tylko ciekawostka matematyczna, ale także dowód na to, że Biblia została stworzona według zamierzonego planu przez boskiego autora. Analizując imiona własne w Biblii, Panin zauważył, że ich wartości liczbowe często mają głębokie znaczenie. Na przykład imię Jezus w Grece ma wartość liczbową osiemset osiemdziesiąt osiem, co Panin interpretował jako liczbę symbolizującą pełnię i doskonałość. Z kolei imię Adam w hebrajskim ma wartość liczbową czterdzieści pięć, co w połączeniu z innymi wzorcami liczbowymi mogło, według Panina, wskazywać na szczególną rolę pierwszego człowieka w boskim planie. Podobne analizy przeprowadzał na innych imionach, takich jak Mojżesz czy Dawid, pokazując, że ich wartości liczbowe często wpisują się w złożone matematyczne struktury, które wspierają teologiczne przesłanie tekstu. Panin szczególnie zainteresował się strukturą genealogii Jezusa w Ewangelii Mateusza, która została podzielona na trzy grupy po czternaście pokoleń, dwa razy siedem. Wartości liczbowe imion w tych rodowodach, jak twierdził, również były zorganizowane w wielokrotności liczby siedem, co miało podkreślać boską harmonię tekstu. Na przykład imię Dawid w greckim ma wartość czternaście, co Panin uznawał za dowód, że autor tekstu celowo uwypuklił związek Jezusa z królewską linią Dawida, podkreślając jego mesjańską rolę. Jednym z bardziej złożonych przykładów analizy Panina jest jego badanie struktury psalmów. Twierdził on, że wiele psalmów zostało zaprojektowanych w taki sposób, by liczba słów, wersów, a nawet liter układała się w matematyczne wzorce. Na przykład Psalm sto dziewiętnasty, znany z tego, że jest akrostychem, był dla Panina dowodem na matematyczną precyzję, z jaką zostały stworzone teksty biblijne. Jego badania wykazały, że liczba liter w poszczególnych sekcjach tego psalmu wykazuje zadziwiającą regularność. Teologiczne reakcje na pracę Panina były mieszane. Zwolennicy widzieli w jego odkryciach dowód na nieomylność i nadprzyrodzone pochodzenie Biblii. Panin stał się inspiracją dla wielu apologetów chrześcijańskich, którzy używali jego analiz jako argumentu na rzecz boskiej inspiracji Pisma. Jednak krytycy podchodzili do jego metod z rezerwą, wskazując na możliwość przypadkowego występowania wzorców liczbowych. Argumentowali, że jeśli dostatecznie długo analizować dowolny tekst, można znaleźć w nim powtarzające się schematy liczbowe.
Część teologów była również sceptyczna wobec selektywności Panina, jego skłonności do pomijania tekstów, które nie wpisywały się w jego koncepcję matematycznego porządku. Ponadto sceptycy sugerowali, że różne warianty tekstów biblijnych mogą wpływać na jego analizy, ponieważ teksty źródłowe często różnią się między sobą pod względem liczby słów czy liter. Mimo krytyki prace Panina wpłynęły na późniejsze badania i zainteresowanie numerologią w kontekście religijnym. Choć jego metody mogą wydawać się kontrowersyjne, przykłady takie jak wartości liczbowe imion czy wzorce w genealogiach Jezusa na długo pozostały w centrum uwagi badaczy biblijnych, inspirując zarówno apologetów, jak i krytyków do dalszego zgłębiania Pisma Świętego. Iwan Panin zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, pozostawiając po sobie olbrzymie archiwum prac badawczych. Jego odkrycia wciąż budzą zainteresowanie wśród teologów, apologetów chrześcijańskich i badaczy tekstu biblijnego. Dla jednych jego analizy są świadectwem boskiego porządku w świecie, dla innych przykładem, jak ludzka wyobraźnia może doszukiwać się wzorów w przypadkowości. A ty co o tym myślisz? Pozdrawiam.